Cześć, z tej strony ajpitv, a to jest oficjalny filmik z drzwi otwartych w Elektroniku. Co dzisiaj odbywało się w CIM-ie?
Dzisiaj w CIM-ie było bardzo dużo gości, bo panowie nasi tutaj wykładowcy, profesorowie, pan Ciżmowski, pan Kantowicz i pan nie Korytek, tylko pan Czerniak i pan Wojciech Hermanowski przygotowali prelekcję na temat zawodów, które tutaj można, czy profili, które można tutaj, na które można się zapisać. Był to informatyk, technik informatyk, teleinformatyk oraz elektronik. I pan profesor Wojciech Hermanowski opowiadał o tym, jak odbywa się rekrutacja. Goście byli bardzo zainteresowani, bardzo dużo osób przyszło tutaj i chętnie wysłuchali wykładów i myślę, że to jest bardzo dobry pomysł i na przyszłe drzwi otwarte w naszej szkole, że to świetnie zdaje egzamin. Także no, kto miałby lepiej wiedzieć od naszych panów tutaj uczących zawodowców.
Co sprowadzacie do naszej szkoły?
Bo ogółem bardzo mnie interesuje matematyka, zawsze chciałam jakby się tym zająć, dlatego wybrałam tą szkołę.
Podobało ci się na drzwiach otwartych?
Tak.
Znaleźliśmy chyba absolwenta tej szkoły. Dzień dobry, proszę pana, jest pan może absolwentem tej szkoły?
Tak, kończyłem w 95. Mam wnuka, on tu chce przyjść i ja mu polecam tą szkołę. Kiedyś to było, a teraz to...
Dlaczego przyszliście dziś na drzwi otwarte?
Mój tata mnie zaprosił, powiedział, że to jest dobra szkoła, jest absolwentem, a ja może mam dobre oceny, to powiedział, że to jest najlepsza szkoła w Bydgoszczy, także jestem w tej szkole, tak? Chcę tutaj przyjść na technik informatyk do wojskowej klasy, także to w sumie tyle.
Tak, jako że wiem, że ta szkoła jest bardzo, bardzo dobra w tym, co robi, czyli w nauczaniu, postanowiłem zabrać tutaj syna na drzwi otwarte, jako że bardzo dobrze, dobrze sobie radzi w szkole. Myślę, że wyrośnie z niego taki dobry elektronik jak ja i będzie mógł przejąć moją firmę. No tak, no bardzo ważne jest wychowanie dziecka na dobrego pretendenta do odziedziczenia firmy, prawda? Więc no tak, ta szkoła myślę, że przygotuje mojego syna.
Podobało ci się?
Bardzo przyjemnie było. Nauczyciele są mili, dużo miejsca, fajne toalety, fajni koledzy, którzy też chcą dołączyć do pierwszej klasy. W sumie podoba mi się w tej szkole, tak.
99, że to w ogóle było inaczej kiedyś.
Dobra, kto pierwszy?
Ja.
Dobra, chodź, Maksiu. O, mów jakimś takim hiszpańskim akcentem czy czymś. <laughs> Dlaczego odwiedził nas dziś pan na drzwiach otwartych?
Dodatkowa szóstka z miklusków i wzorowe zachowanie. No czego więcej chcieć?
A nie jest pan przypadkiem absolwentem?
Jestem?
Wygląda pan.
Jo, oj, fuck. Słuchaj, córcia. Lepszej szkoły nie będzie.
Jak oceniasz tą szkołę po 4 latach edukacji?
Jak oceniam tą szkołę? Myślę, że ta szkoła jest bardzo ciekawa i daje duże horyzonty i duże możliwości dla młodych ludzi. No, bywa ciężko, ale myślę, że każdy może tutaj dać radę i spokojnie dołączyć do grona absolwentów naszej wspaniałej placówki.
Generalnie to zawsze interesowałem się elektroniką. Mam ojca po tej szkole, więc było to oczywistym wyborem, żeby tutaj przyjść, nie?
Podobało ci się dzisiaj?
Bardzo. Klasy, jestem pod wrażeniem klas, wyposażenia i tak dalej. Po prostu nie mogę się doczekać, że tu będę.
Młody chciał przyjechać tutaj, bo jak to ja skończyłem tą szkołę. O, to były dobre lata, 98, 99. Stwierdziłem, że to jest właśnie to, muszę młodego puścić do tej szkoły, żeby skończył tak samo, wyszedł na ludzi. Widać tutaj, wiadomo. A inne szkoły to nic nie warte. Elektronik, tylko to się liczy.
Czyli poleca pan dzisiaj szkołę?
Jak najbardziej, wyszedłem na ludzi. Gdyby nie elektronik, skończyłby pod mostem.
No bo wie pani, ja to sobie chciałem generalnie rzecz ujmując przypomnieć, jak to było, no bo kiedyś to było lepiej tutaj, za czasów, to ja tu 9899 przyszedłem do szkoły i jeszcze pamiętam, jak dyrektor Wojciechowski na sali robił wszelkiego rodzaju atrakcje, jeszcze starej sali gimnastycznej, bo za moich czasów to nie było takich pięknych, o, siłowni jakichś. Kiedyś to było inaczej.
Było lepiej?
No oczywiście, że było lepiej. Przede wszystkim kiedyś było lepiej, było inaczej. Teraz nie to, co ta dzisiejsza młodzież.
Dawaj to. Kiedyś było lepiej. Ja nie będę ukrywał. Teraz się tu jakieś gówno dzieje. Za moich czasów to było twardą ręką rządzone, a teraz lelum po lelum. Wyłączaj mnie to wideo już.
Wie pani, ja to generalnie chciałem powspominać, no bo ja w 94 roku przyszedłem do tej szkoły, no trafiłem w te wspaniałe elitarne mury i chciałem zobaczyć, jak to się wszystko pozmieniało, czy nauczyciele, którzy jeszcze mnie uczyli, są tutaj nadal obecni i jak to teraz wygląda na przykład. No teraz się zmieniło, że już nie ma prac dyplomowych i jeszcze moja praca dyplomowa jest nadal w sali i z tego jestem dumny, że tyle lat wytrzymało. Kiedyś to w ogóle było lepiej przede wszystkim. Jakby prace dyplomowe, a nie jakieś egzaminy.
Dziękuję.
No wie pani, ja to generalnie samochody lubiłem naprawiać, ale też od dziecka miałem taką smykałkę do aktorstwa i gdyby właśnie nie ten elektronik, to bym poszedł do liceum albo do technikum samochodowego, a potem na filmówkę w Łodzi. Rozpieprzyłbym ich wszystkich na tych wstępnych. Dziękuję.
O siema, co wy tu robicie?